Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na roladki gyros. Jak zawsze na początku wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Na początek przygotuję farsz do roladek. Potrzebujemy 3 ogórki korniszone, małą czerwoną paprykę, małą puszkę kukurydzy, 100 g żółtego sera oraz łyżkę majonezu. I wystarczy, żeby to wszystko wymieszać i farsz do naszych roladek będzie gotowy. I teraz przygotowujemy sobie kilogram schabu. Ja już go sobie podzieliłam na 8 kotletów, a następnie cienko je rozbijamy. Możecie zrobić również 10 albo nawet i 12 sztuk, bo te 8 to wyjdzie takich dużych roladek. Z jednej i z drugiej strony doprawiamy przyprawą gyros. Najlepiej wziąć jakąś swoją ulubioną i doprawić. A następnie na środek kładziemy przygotowany na samym początku farsz. Dzielimy mniej więcej porówno, a następnie zwijamy. Najlepiej sobie zwinąć tak samo jak zwijamy krokieta, czyli najpierw boki, a później od dołu zwinąć całą roladkę. Ona wtedy nie będzie nam się rozpadała podczas smażenia. Kiedy mamy już wszystkie roladki uformowane, to będziemy je obtaczać najpierw w mące, następnie w jajku oraz w bułce tartej. Ja już mam tutaj opanierowane 8 dużych roladek. Na patelni rozgrzewamy już sobie olej, a następnie będziemy je smażyć na średnim ogniu na złoty kolor z każdej strony. Pamiętajcie, żeby ten ogień nie był za mocny, bo wtedy one z wierzchu nam się już spalą, a w środku jeszcze mogą być surowe. Tak więc na średnim ogniu smażymy na pewno dobre kilka minut z każdej strony. I jak widzicie, przepis jest naprawdę błyskawiczny, szybki w przygotowaniu, a roladki są naprawdę smaczne i wyglądają bardzo efektownie. Także komentujcie, przygotujcie, spróbujcie i dajcie znać, czy roladki Wam smakowały. A oczywiście te i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.